Wiceminister bez maseczki. Oni też nie mieli. Marcin Warchoł tłumaczy brak maseczki, nie złamałem prawa. Nie złamałem prawa, mówi Interii.pl wiceminister sprawiedliwości Marcin Warchoł, który pojawia się w Rzeszowie bez maseczki. Tak samo jak panowie Budka, Hołownia, Fijołek, Czarzasty i Kosiniak-Kamysz. Wszyscy są równi wobec prawa, odpiera zarzuty kandydat na prezydenta Rzeszowa. Sobota, 20 marca. Na krótkim filmie udostępnionym w mediach społecznościowych Marcin Warchoł zaprasza rzeszowian do wspólnego sadzenia drzewek. Internautów zaciekawił jeden szczegół, wiceminister sprawiedliwości nie ma maseczki. Tego samego dnia odbywa się konferencja prasowa ministra zdrowia Adama Niedzielskiego i ministra Michała Dworczyka, którzy mówią o fatalnej sytuacji epidemicznej i apelują o przestrzeganie zaleceń. 3 dni później, na rzeszowskim rynku, Marcin Warchoł jako pierwszy informuje, że zarejestrowano komitet wyborczy Marcin Warchoł Tadeusz Ferenc dla Rzeszowa. Wiceminister znów pozuje do zdjęć bez maseczki. Dlaczego na rzeszowskim rynku pojawił się bez niej? Dlatego, że wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, odparł minister. Tydzień temu odbyło się spotkanie liderów partii opozycyjnych, którzy poparli pana Fijołka. Byli tam panowie Budka, Hołownia, Czarzasty czy Kosiniak-Kamysz. Każdy z nich miał ściągniętą maskę. Absolutnie uważam, że nie jestem pod prawem, a moje prawa obywatelskie nie są niższe w tej kwestii od tych panów, dodaje Warchoł. Tyle tylko, że Warchoł to członek rządu, który ma dawać przykład. A ten sam rząd w sobotę informował o nowych obostrzeniach. W sobotę nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o używanie masek w trakcie wystąpień publicznych. Takie same zasady były przed sobotą, przekonuje Warchoł. Wiceminister Sprawiedliwości podkreśla również, że nie organizuje zgromadzeń publicznych. Wszystkie moje eventy polegają na przemieszczaniu się. Wręczałem kwiatki, przemieszczając się. Wręczałem ciasteczka, przemieszczając się. A gdy z okazji Dnia Wiosny wręczałem drzewka, również się przemieszczałem, tłumaczy. Nie złamałem prawa, utrzymuje Warchoł. Podobnie jak inni politycy, dodaje. Inna sprawa, że rzeczywiście politycy opozycji przemawiali na rzeszowskim rynku bez maseczek. Podobnie jak wojewoda podkarpacka Ewa Leniart, kandydatka PiS, która w Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych również nie miała maski. Zupełnie inny przykład to Grzegorz Braun, kandydat Konfederacji na prezydenta Rzeszowa. Od dłuższego czasu uważa on, że nakaz zakrywania ust i nosa jest absurdem, czego dał wyraz w ostatni weekend. Z dużą grupą sympatyków przyjechał autokarem do Warszawy, by wziąć udział w demonstracji. Pochwalił się zresztą zdjęciem z autobusu, na którym nikt z kilkudziesięciu osób nie ma maseczki.
Kampania w Rzeszowie powoli się rozpędza, a kandydaci potrzebują rozpoznawalności i częstego pokazywania twarzy. Można wysnuć wniosek, że tak jak w kampanii na prezydenta Polski, maseczka częściej przeszkadza niż pomaga. Rzeszów staje się tym samym miastem wolnym od obostrzeń, przynajmniej dla polityków wszystkich formacji. Warchoł w środę znów wziął udział w konferencji prasowej wspólnie z Tadeuszem Ferencem, którego wsparcie w tych wyborach jest dla byłego już polityka Solidarnej Polski kluczowe. Obaj zaprezentowali nowy pomysł. W Rzeszowie miałby powstać monorail, czyli kolej jednoszynowa, która miałaby być dla miasta znaczącym ułatwieniem komunikacyjnym. Monorail to rozwiązanie pośrednie między metrem a tramwajem. Warchoł szacuje, że taki projekt udałoby się zrealizować w ciągu 2 lat. Kandydat na prezydenta miasta poważnie zaangażował się w kampanię. Do 9 maja, czyli dnia wyborów, jest na urlopie w Ministerstwie Sprawiedliwości. Aktywni są też inni kandydaci. Oprócz zwolnienia z opłaty za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych, Ewa Leniart, wojewoda podkarpacka i kandydatka na prezydenta Rzeszowa, zaapelowała również o zwolnienie z podatku od nieruchomości za wybrane miesiące pierwszego półrocza 2021 rok. Kandydat opozycji Konrad Fijołek pochwalił się we wtorek wsparciem, jakie otrzymał od Zielonych. Przedstawił jednocześnie spis zielonych postulatów, które razem z radnymi Rozwoju Rzeszowa i Platformy Obywatelskiej chce zgłosić do tegorocznego budżetu miasta. Autor, Łukasz Szpyrka.